Dobra, nadszedł długo wyczekiwany przeze mnie dzień. Wyjazd na ferie. Mam nadzieję, że nic nie zakłóci mojego wypoczynku. O, a któż to dzwoni? Cześć Karl, tu Damian. No cześć Damian, co tam słychać? Jest sprawa. Dostaliśmy informację, że w Tunnel of Fort Carson grasują jakieś potwory. Mieszkańcy boją się wychodzić z domów. Musimy szybko zbadać tę sprawę. Cholera jasna, zepsułeś mi moje plany na dziś. Karl, nie mamy czasu. Czekam na ciebie w siedzibie Checkup Complex. Na razie.
Look where you going!
No hej, dobra, gaz do dechy i jedziemy do Las Venturas. O, już jesteś. Dobra, jedziemy.
Auto mam, i silniki dwa. Gdy glina ściga mnie, odpalam drugi też. Gaz, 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 ciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Policja goni nas, gaz, gaz, gaz. Ciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Słychać syreny wrzask. Jadę więc przed siebie cały kraj. Gdy wykroczenie mam, silniki włączam dwa. Gaz, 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 ciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Policja goni nas, gaz, gaz, gaz. Ciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Słychać syreny wrzask. Fajnie jest, ten pęd podnieca mnie. Gdy chcę mieć większy czas, włączam.
Silniki dwa. Gaz, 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 wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Policja goni nas, gaz, gaz, gaz. Wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Słychać syreny wrzask.
Oki, jesteśmy na miejscu, chodź Damian, zbadamy teren. O ja pierd, to są te potwory, Damian, miałeś rację. O mój Boże, ale ryj. Coś czuję, że to będzie łatwa walka.
Come on, man, keep up.
The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor.
Hey, over here, come on, keep up.
The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor.
Tell me, where the freaks at? Tell me, where the freaks at? Freaks at, freaks at, freaks at, freaks at.
Tell me where the freaks at.
Hey, come on. Party time, fool.
We get that bass thumping, people jumping all over the world. We got them speakers bumping, Timmy trumpet for the woman with curves. Got that freak flow, freak show. Welcome to the circus, let the leaders lead, preachers preach. Welcome to the service, close the curtains on them if they're acting like they never heard us. See, we do this for a purpose, just to keep that fire burning. And we don't need no water, let that mother burn. Timmy, play your trumpet, let the people go berserk.
Come on, man, I thought we was bang.
The bass and the tweeters make the speakers Go to war. The mighty trumpet brings the freaks out to the floor. The bass and the tweeters make the speakers go to war. The mighty trumpet brings the freaks out to the floor.
Tell me, where the freaks at? Tell me, where the freaks at? Freaks at, freaks at, freaks at, freaks at.
Tell me where the freaks at. The bass and the tweeters make the speakers go to war.
Come on, man, keep up.
The mighty trumpet brings the freaks out to the floor. The bass and the tweeters make the speakers go to war. The mighty trumpet brings the freaks out to the floor.
Hey, over here, come on, keep up. Show that moron what the cameras is. Hey, what you waiting around for?
No i git, czas na małe podsumowanie. Cave Demons nie byli trudnymi przeciwnikami do pokonania. Wprawdzie było ich dwóch, ale to nie stanowiło żadnego problemu.
Hey, come on, man, I thought we was banging.
Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, do zobaczenia.
What's the difference between me and you? Me and you, me and you. What's the difference between me and you? Me and you, me and you?
Back when Q was rolling with Lorenzo in a Benzo, I was banging with a gang of instruments.